Znajdujemy się aktualnie w sali wysokiej wierności Centrum Symulacji Medycznej. Jest to, symulac- jest to centrum monoprofilowe. Kształcimy tutaj przyszłych adeptów pielęgniarstwa, konkretnie studentki pielęgniarstwa pierwszego i drugiego stopnia, ale przede wszystkim ukierunkowane jest to Centrum Symula- Symulacji dla studentów pierwszego stopnia, czyli dla naszych przyszłych pielęgniarek, licencjatek. Jeżeli chodzi o kwestię symulacji, jest to niezmiernie istotny element w kształceniu. Tutaj pielęgniarki przyszłe uczą się wszystkich umiejętności technicznych, które potem w przyszłości będą wykonywać przy pacjencie, z możliwością wielokrotnego powtarzania, aż do opanowania pewnej perfekcji. To nasze centrum jest jak najbardziej w pełni bardzo dobrze wyposażone, nowoczesne, a poza tym też ma duch swojej historii. Kiedyś był tutaj szpital, więc tak naprawdę jest to idealne miejsce do nabycia umiejętności i tak naprawdę nauczenia się nowego zawodu, konkretnie pielęgniarstwa.
Studenci Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży mogą korzystać z nowoczesnego Centrum Symulacji Medycznej. To wyjątkowe miejsce wyposażone w nowoczesny sprzęt medyczny, gdzie studenci pielęgniarstwa mogą poczuć się jak w prawdziwym szpitalu. Co ważne, student może powtarzać czynności wielokrotnie, do tego momentu, aż uzna, że rzeczywiście jest przygotowany. W Centrum Symulacji Medycznej studenci pielęgniarstwa zdobywają umiejętności i doświadczenie pod czujnym okiem instruktorów symulacji medycznej. Są w nim inteligentne symulatory dorosłego mężczyzny, kobiety, dziecka, niemowlęcia, wcześniaka, kobiety rodzącej, starego człowieka. C S M odwzorowuje klimat nowoczesnych szpitalnych sal. Jest wyposażone w specjalistyczną aparaturę, respirator, nowoczesne pompy infuzyjne do podawania leków, inkubator, łóżka standardowe i specjalistyczne. Studenci zaczynają naukę w sali umiejętności pielęgniarskich. Na trenażerach ćwiczą podstawowe umiejętności kliniczne, nabywają umiejętności niskiej i średniej wierności, uczą się podstawowych czynności pielęgnacyjnych, procedur wykonywania zabiegów pielęgnacyjnych, takich jak bandażowania, podłączania kroplówek, rozpuszczania leków i mycia chorych. Ponadto zdobywają umiejętności związane z komunikacją z pacjentem. Tak zdobyta wiedza jest niezbędna do dalszego nauczania studentów w oparciu między innymi o symulację wysokiej wierności.
Na zajęciach w oparciu o symulację wysokiej wierności studenci wykorzystują prawdziwy sprzęt medyczny w warunkach symulowanych. W symulacji wysokiej wierności wykorzystywane są zaawansowane symulatory pacjenta. Unikalnym urządzeniem C S M jest inteligentny fantom Apollo, który potrafi symulować choroby i dolegliwości. W tej sali studenci doskonalą umiejętność samodzielnego podejmowania decyzji, na przykład przy zgłaszaniu przez pacjenta złego samopoczucia. Sala symulacji A L S B L S przeznaczona jest głównie do nabywania umiejętności z zakresu resuscytacji krążeniowo-oddechowej, wyposażona w sprzęt umożliwiający prowadzenie zajęć z zakresu podstawowej i zaawansowanej resuscytacji krążeniowo-oddechowej oraz udzielania pierwszej pomocy. Wszystkie czynności są ćwiczone w bezpiecznych warunkach, a zajęcia odbywają się w małych grupach, dzięki czemu każdy ma możliwość przećwiczenia kilkukrotnie czynności medycznych i pielęgnacyjnych.